W zapisie.
Okej, Joanna, to 3, 2, 1. Bardzo proszę.
Czy wiecie, że humor może leczyć? Badania pokazują, że z jednej strony obniża odczuwanie bólu, a dwa, przyspiesza procesy leczenia, przyswajania farmakologii, ale też i sprawia, że procesy uczenia i procesy rozwoju przebiegają płynniej, głębiej, pełniej. Odciąża humor też odczuwanie problemu, wagi problemu, co nie oznacza, że umniejsza jemu, natomiast sprawia, że mózg szybciej i prościej nabiera oddechu, a nabierając oddechu zaczyna zauważać większe możliwości. A przy większych możliwościach zaczyna też i kreować większy potencjał i odnajdywanie nowych ścieżek ku rozwiązaniu, bądź akceptacji, która rodzi, akceptacji stanu, która rodzi możliwość rozwoju bądź modyfikacji rzeczywistości w zależności od tego, co jest potrzebne.